Hejka, hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie na kanale D L M.
Witamy.
Jesteśmy dzisiaj w naszym magazynie, gdzie mamy całe oświetlenie. Mamy... co to to jest?
No całe oświetlenie wewnątrz, zewnątrz domu i trochę baterii.
Mamy jedno takie miejsce, gdzie wszystko możemy znosić i w bezpiecznym miejscu sobie leży. Mam katalog Spotline. Ze Spotline braliśmy oświetlenie i teraz...
Teraz może musimy je rozszyfrować.
Yy, I teraz nie wiem, ile tutaj będziemy siedzieć, ale musimy rozszyfrować całe oświetlenie domu. A powiem Wam, że trochę tego jest. To, co na zewnątrz mniej więcej, to, to, to wiemy, tak? Bo mamy już, nie zajmujemy się tym, mamy już zakupione oświetlenie do ogrodu, na budynku naszym, na mieszkaniu, no i wewnątrz domu.
Wiemy i się nie zajmujemy.
Także teraz e, rozszyfrować wszystko musimy. To jest na zewnątrz.
Dobra, odkładamy na zewnątrz.
To jest na zewnątrz, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, kochani, ile tego wszystkiego jest. No, także tak to wszystko pięknie wygląda. Zaczynamy. A tu jest otwarte wszystko? Wyjęte? A,
Ujęte jest. Otwarte.
trzeba sprawdzać. O, to jest do ogrodu, to też wiemy.
Mhm.
A to? To chyba do pokoju yy, białe?
Mhm, białe też.
Jejku, ile tego jest. No nieźle. No dobra, to zaczynamy działać.
Our love was what they talk about, what they talk about in movies. Our love was what they talk about, what they talk about in movies. Our love was wild and free. You know.
Niestety bardzo długo to wszystko nam zajmuje, także zbieramy po jednej sztuce i jedziemy na budowę i wtedy na budowie, bo już sufity są robione, musimy to szybko, szybko ogarnąć, a czasu mało, więc przyjadę i posprawdzam innego dnia, a dzisiaj jedynie panu od wykończeniówki musimy tutaj pokazać już, już parę wiem, ale, ale jeszcze w większości jednak no, nie doszliśmy.
Zmiana planów.
A tutaj, a co to jest? Je.
Łączniki tych lamp.
Alfredy przyprowadzone na działkę.
Ktoś tu jeszcze jest? Halo? Nie ma, powie pani.
Nie ma nikogo?
Nie ma. A teraz się pobawimy, że już tu mieszkamy.
Co tu się zmieniło?
Ale tu pięknie. Idziemy spać, dobra?
Zmieniło się, że już ładnie już są umiejscowione rury na górze.
A to teraz
A, no zmieniło się.
Do klimatyzacji.
zasuwają się rolety.
Co się robi?
Za...
Zasuwają Rolety.
Naprawdę? Ja nie wiedziałem.
Naprawdę. Na łóżko.
O, <laughs> ja już na łóżku.
W moim pokoju. To mój pokój. To mój.
O, jakie wygodne łóżko.
Jestem zmęczona, idę spać.
Wow!
Mija, idź do swojego pokoju.
<laughs> I ciepłe te łóżka są.
Mija, ja sobie tu.
Zatrzymam te, żeby nie było bardzo ciemno.
Oj, chyba już jest ranek, trzeba wstawać. O, ciemno, trzeba zapalić chyba światło. Ale tu światła nie ma.
Światło jest. Tak tu jasno.
Ale wredne to światło.
Jest i światełko. Działa żaróweczka.
Nie, masz już prawie wszystko w pokoju. Łóżko jest. Żaleta działa, światło jest.
Co się jeszcze zmieniło?
Idziemy do łazienki.
A co się?
A nie, a tutaj. Jak już jesteśmy, no zaczęliśmy budować sufit w przedpokoju.
A, tutaj.
Miejsce na L E D.
Tutaj.
Super. Wow.
A tu seks misja na górze. No budujemy wnękę pod, pod prysznicem i zabudowę.
Wow.
Wow, nie?
Tak.
Ładnie w hotelu, wiesz.
Jak ładnie w hotelu.
I to już jest koniec zabudowy, dotąd będzie płytka.
A czemu dotąd płytka, a tu koniec zabudowy? Nie rozumiem.
No tu będzie zabudowa. Znaczy dotąd płytka, to będzie koniec zabudowy. Tu będzie koniec płytki.
Aha. Dobra, rozumiem. Mm, no, fajnie, fajnie. A to odpływy już masz?
No, ma, mam, ale nie mam.
A.
No i tu się bardzo zmieniło, wkleiliśmy płytkę.
Jaką płytę? A, o tym mówisz.
Wiesz, tak sobie wyrównane jest, pięknie, na równo.
A, nie zwróciłam uwagi.
Wiesz, no bo tak to jak wy, wykujesz, to tu masz więcej, tu masz mniej. A teraz jest zmierzone, że to jest tyle samo co tu, znaczy jest prosto.
Aha, nie zwróciłam uwagi, bo tu było czerwone widać. Tu białe, a tam, tam było czerwone.
Białe. No takie było. No takie było po, podziobane.
No, no właśnie, dlatego nie zwróciłam uwagi.
No, może dlatego.
Zobaczcie, roleta. Jest opuszczona. Fajnie. <laughs> No, fajnie wygląda.
Fajnie, że jest fajnie. A tutaj mają rusztowanie, takie malują freski.
Fajnie. Wow.
Freski sobie malują. A, a tam widzisz te otwory?
Tak, co to jest?
No gniazda porobiliśmy dla ptaków.
Co?
Gniazda dla ptaków. Pamiętasz jak, pamiętasz jak ty w blokach są? Takie na czwartym piętrze?
Nie ma u mnie.
A u mnie jest. W tych blokach są takie.
Nie, no powiedz, co to jest?
No zbliża się okres lęgowy.
No nie ściemniaj, powiedz, co to jest?
A, i dodatkowe przewiew dla klimatyzacji.
Prze- przewiew jaki? Super, a tutaj jaki jest pod tym?
No to idź, zobacz.
Tu pod, a tu nie widzę. A to będzie, te, to będzie ten L E D w końcu tutaj?
Widzisz, widzisz, idź. No i no będzie.
A tu? Będzie? A mieliśmy go nie robić.
Ale w końcu.
Kolejny dzień. Wow.
Kolejne rzeczy.
A to płyty przyjechały. sześćdziesiąt sztuk. Zobaczymy, czy wystarczy.
Na co?
No na całe sufity.
A to na wszystkie już?
Mhm. Znaczy, no, no, podobno.
Aha, dobra. Idziemy, idziemy, zobaczymy, co teraz było robione w salonie. Uuu.
Cały czas walczymy z salonem.
Wow.
Dzisiaj wykończyliśmy okno.
Ożeż ty, okulary aż mi spadły prawie.
Okulary.
O kurczaki. To do klimatyzacji?
Tak, to jest do klimatyzacji.
Mm.
Tutaj wykończyliśmy okno na, narożnikiem. Wyszpachlowali. No i konstrukcja budowana jest.
A, bo tu już tego nie widziałam jeszcze, no. Wow. Fajnie, ale tu jest wysoko, ja cię kręcę. Dziewczyny na dworze, bawią się w piachu. A ja przyszłam popatrzeć. Tu cały czas tak samo, tak?
Tutaj tak.
Ale powiem ci, że to... To robi wrażenie.
Że co?
No, że to takie wielkie, tutaj takie wielkie.
No, bo te rekuperaty są rury dużo mniejsze.
Tu kolejna rura.
Chłopaki robiły pół dnia, a ty się zachwycasz rurami.
No tak jak tu na przykład. Ta klimatyzacja, to powiem ci, że... A jak to światło będzie po środku?
No patrz ty.
Aha.
Będzie akurat tyle, ile.
Mhm. No.
Żeby było miejsce na halogen.
Okej. A siostry, proszę bardzo, tutaj. Aha, siostry zasypują rękę, proszę bardzo. I ptaszki śpiewają. To Dziulkowi standardowo przywiozłam obiadek, a, a po obiadku deserek sobie też wzięłam. To są moje ulubione batony z dzieciństwa, wiesz? Batony, no wafelki. Hmm.
Ja ich nie pamiętam.
A ja jadłam zawsze. Co tutaj? Proszę, proszę. Wow! Ale duża ta półka trochę.
Mhm. Do zmniejszenia.
Chyba nam niepotrzebna aż taka, co? Jak będzie taki, niech będą dwa. No tyle.
No to powiem, że na dwa grześki.
Na dwa grześki, tak.
Ale jak oni mają X X L grześka, się nie, nie będzie się zgadzało.
Na standardowe.
Aha, dobra.
Jeden grzesiek, cyk. I stąd drugi grzesiek.
No tak, tak, dwa grześki.
Tyle można zmniejszyć dotąd. Nie za wielka, nie? Za co to my takie płyny pięciolitrowe to będziemy kłaść?
No właśnie.
<laughs> Kolejna wizyta na budowie. Kawa, woda dla dziewczynek. Pogubiły wszystkie butelki. Ja nie wiem, w szkole, w przedszkolu, w domu u chłopaków. Ja nie wiem, gdzie one pozostawiały, więc... Cześć!
Tak.
Idę. Pokażesz mi, co tu się dzieje?
Ile, ile ja już zrobione.
Dobra.
No bo to Kuchni.
Dobra, idziemy. Nie byłam, no trochę nie byłam. Wow! Zobaczcie, co tu się...
Mamo, to się tak dużo zmieniło.
No, widzę, że się dużo zmieniło na dzień dobry.
Naprawdę dużo.
Ale patrz na to.
Mija powiedziała.
Patrz, jaka kawka, bo zabrałeś mi mój bidonik.
Wow. Dla mnie? Dzięki.
Proszę.
Mija mówi, jejku, ile tu jeszcze roboty. Dobrze, że dach macie, nie pada deszcz.
A to dla was, połóżcie sobie gdzieś wodę, dziewczyny, proszę. Mm. A widziałeś ty?
Ja, pyszną zrobiłaś.
Dostałeś coś?
Nie.
Nie dostałeś cuksa?
A, dostałem, dostałem.
Bo ja też dostałam. Ja od Miuśki dostałam te od Liluśki cuksy. Kochane. Ja cię, zobaczcie tutaj, jaki sufit. Jego żadnej rury, nic nie widać i w salonie też.
Już nic nie widać. Już nic nie widać.
Patrzcie. Wow, ale czad.
Chodźmy do waszego pokoju.
No to chodźmy, chodźmy.
Chodź, Mija, pokażę.
No to chodźmy.
Rury zasłonięte. Proszę bardzo. Zobaczcie, ale pięknie jest tak biało. Pięknie, naprawdę pięknie. U nas też już wszystko. I jakie echo!
Mija mierzy płytę. Ile? sześćdziesiąt jeden. Uuu, drogo. Chodził. A tutaj? A tutaj sześćdziesiąt cztery.
A kiedy będziecie to robić?
A? Może pojutrze?
Tu sobie taką wymyśliłam lampę. Paweł będzie spał po tej stronie. Ja jestem lewo...
To ja będę miał tą lampę?
Tak.
Proszę ty.
Ty!
Dlaczego mi pakujesz bez konsultacji jakieś, jakieś rzeczy koło głowy?
Nie koło głowy, tylko, tylko nad szafką.
Myślałem, że to twoje.
Hello.
No to, no to koło czego? Koło stół?
Ja będę miała lustro. Jeszcze zobaczymy, ale tak sobie projektujemy. Patrzę różne inspiracje. Będzie łóżko, szafeczki i on nad szafką będzie miał taką fajną lampę. Niedługo znowu pojedziemy do Spotline, bo akurat tą lampę nam się spodobała. Ogólnie jedziemy do Warszawy po kamień zobaczyć.
Słucham.
Będziemy na pewno kręcić film, jak pojedziemy do Warszawy, pokażę Wam, jakie e, podobają mi się kamienie, chociaż już Wam pokazywałam u mojej siostry.
Dziewczyny to jest dobra, zabieram, ja tam mam swoje.
E, także pojedziemy zobaczyć kamień.
Tam mam swoje.
Muszę podjechać też do Ikei po parę rzeczy i akurat w Jankach Spotline jest i tutaj wszystko, całe oświetlenie w sumie w domu, na budynku i do ogrodu mamy ze Spotline, także e, jesteśmy już do przodu.
Dobra, to już nie. Ja też swoje zabieram. Proszę.
Tego vloga, co, co widzieliście na początku, to tak e, szukaliśmy, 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 e, bo kręciłam, to, to ten filmik, co byliśmy w tym.
Ja mogę tu zajechać, no.
Przepij, bo cały czas mylisz.
Ile ja ważę przed tym?
Co byliśmy tam, gdzie mamy wszystkie rzeczy. To, kochani, przyjechaliśmy i tu było tyle osób. Wszyscy nagle zjechali się i każdemu musieliśmy odpowiadać, czy to tu, czy to tak, a tu, a tu taka odległość, a tu ta, ta, taka odległość. Wyrwałam sobie z katalogu <laughs> każdą rzecz, którą mamy w domu i tym oto sposobem posegregowaliśmy sobie wszystko i ogarnęłam co, gdzie,
Tak, to musiałem pomysł.
A ja w końcu nie pokazałam ci tych mebli.
jak.
W samochodzie są.
To pokażesz, jeszcze czas jest.
Wiesz co, co dzisiaj sobie uświadomiłem?
No.
Że jeszcze nie minął rok.
Jeszcze nie minął rok. No. Jeszcze, jeszcze, już tyle rzeczy jest, prawda? Tutaj będzie szedł L E D, tak?
Tak, tu będzie jeszcze lepiej i tyle z ciekawostek.
Po całości, po, po całej długości.
Un, dos.
Ja nie wiem, nie mogę się ogarnąć. Mija śpiewa, ty mówisz mamo, a ja rozmawiam z tatą.
Everybody say czekolada.
Wyrwałam, wyrwałam te z tego czegoś z gazetek, bo, bo miałam w szkole i wycinałam.
Z jakiegoś katalogu?
Nie, z gazetek.
Aha.
I znalazłam dużo mebli. Mogę ci pokazać, jakie fajne wybrałam. To możesz coś
Okidoki.
Mogę spróbować?
zobaczyć.
Hmm?
Może się coś tam spodoba nam.
I ceny są.
Och, to dobrze, że są też ceny.